Zakażenie nazywane w skrócie zakażeniem R S V jest to zakażenie wywołane wirusem syncytialnym. Jest to wirus, który atakuje drogi oddechowe, a konkretnie najmniejsze oskrzeliki, które są w tych drogach oddechowych. Przebieg zakażenia jest najcięższy u małych dzieci w pierwszych miesiącach życia, w pierwszym roku życia. Tutaj w przypadku takiego zakażenia przebieg może być bardzo groźny. Niejednokrotnie małe dzieci wymagają pobytu w szpitalu nawet kilka dni. Drugą grupą, dla których to zakażenie jest też ciężkie, to są już dzieci troszkę starsze, w drugim, w trzecim, czwartym do piątego roku życia. Co nie znaczy, że nie chorują starsze dzieci, osoby dorosłe też chorują i objawy u takich osób to jest katar, kaszel. Czyli jeżeli osoba dorosła, mama, tato kaszle, ma katar, może to być zakażenie R S V. Dla nich jest to tylko niewielka infekcja. Natomiast dla najmłodszych dzieci urodzonych w pierwszych, drugim, trzecim miesiącu życia, wcześniaków, zakażenie może być bardzo groźne. Również zakażenia R S V są groźne dla osób powyżej sześćdziesiątego roku życia.